A więc siema, z tej strony Skoli, a dzisiaj, no właśnie, dzisiaj jest dosyć dziwny odcinek, yy, ponieważ gra ze mną dzisiaj Rifty Riff, czyli nowy członek mm, tego serwera. M, Przywitaj się.
No siema.
No więc muszę trochę wam powiedzieć o Aleksie. No co mogę powiedzieć? On yy, nie chce już nagrywać z nami, ogólnie już nie chce w ogóle nagrywać, więc nie wiem, czy się mm, pojawi jeszcze na moim, na moich odcinkach. Yy, ale doszedł do nas nowy członek Rifty Riff, czyli Konrad. No więc, no więc my yy, od, yy, zajęliśmy się przebudową domku.
No siema. To
Yy, nagrywaliśmy, jak przebudowaliśmy, jak e, Konrad przebudował domek, już była jedna próba, ale coś się zepsuło, więc no nie nagrało się, ale domek jest.
ja budowałem.
Będziemy, będzie dalszy ciąg tego remontu robiony i z takich nowych rzeczy, które się tu pojawiły, to tak, parkour. Tutaj tak.
Chodź spać.
To nie tak, że właśnie mi się nie udało przejść, ale parkour jest. Właśnie teraz idę pokazać, że jeszcze pojawiło się tutaj nowe, mm, nowa budowla, a mianowicie wieża do walenia wiadra, czyli jak ktoś nie wie, kto, co to jest walenie wiadra, to mogę wytłumaczyć. Ym, po prostu idziesz na jakąś daną e, wysokość i po prostu spadasz i próbujesz postawić wodę pod sobą. Yy, no i od tego nie otrzymujesz obrażeń, i od tego nie giniesz. Zademonstruję. No mi się akurat nie udało, bo akurat ja trochę w tym słaby jestem, ale za to są,
Dobra, widzowie, ja wam, ja wam pokażę, jak to się robi.
ale za to są też inne triki z tym.
Ale teraz na pewno mi się nie uda.
No tak, racja. Tak zawsze jest. No to, no to dawaj, pokazuj, ale nie chodzi o ciebie, chodzi o wszystkich.
Co? Nieprawda. No, no, zawsze jak mówisz, że dobra, ja pokażę wam wiadro, to zawsze coś się nie
No to dajesz.
No i ładnie.
Ale udało mi się.
<laughs> Ja tutaj kameruję go. No dobra. No to co, no to może zacznijmy w końcu odcinek. No niestety Alex od nas odszedł, ale ktoś jeszcze doszedł, więc dosyć fajnie.
Powiedziałbym coś, ale to, to, to by było tylko
Dosyć fajnie i niefajnie. No dobra, no to może zacznijmy już normalny odcinek. A, i zapomniałem powiedzieć, oczywiście subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem i zostawcie łapkę w górę, bo to dla mnie wiele znaczy. No, więc zaczynamy. To mam pozbierać na...
łapek pięć.
<laughs> Mam teraz pozbierać drewno dla ciebie.
No, bardzo przydałoby się, ja też zbieram, żeby dokończyć domek. O i możecie napisać w komentarzach, czy wygracie lewą, czy prawą ręką.
<laughs> Czy wy jesteście może leworęczni, czy praworęczni?
Bo ja,
Może tak zacznijmy.
no, ja e, dzisiaj sobie zmieniłem na lewą rękę, żeby przetestować i mi się lepiej gra.
Mhm. A może powiedz coś o sobie, bo inni cię nie znają, ja cię dosyć długo znam, znaczy dosyć długo, pół, pół roku, ale no może powiedz coś o sobie.
No co, no, no nic. <laughs>
<laughs> No nic.
Co mam powiedzieć, no. Nie jestem jakimś ciekawym człowiekiem.
Powiedz o swoich zainteresowaniach. Zaraz będzie moje zainteresowanie to Minecraft.
E, nie, moje zainteresowanie to e, ogólnie gry. E, w, w ten skład wchodzi oczywiście Minecraft.
No.
No i w sumie to tyle.
I Valorant.
No, Valorant, Liga Legend oczywiście musi być.
Cię tutaj zostawiam.
Patrz, jakie wiadro. Wiadro na pięć kratek.
Dobra, to ja, to ja idę kopać.
Dla...
A poczekaj, czy ja mam? Tak, mam. To nawet dwa. Trzy. Jezu, ile ja mam kilofów. Albo dobra, wezmę sobie to jeszcze jakby co. Hmm. Przydałby się nam węgiel, nie?
A nie wiem. Tak szczerze.
Coś tutaj będzie, nie będzie, pewnie nie będzie, znając życie, znając moje szczęście. A pochodni, a nie, pochodnie mam. A w ogóle mam przy sobie rudę żelazo. To zaraz to oddamy. Kopię się i kopię i nie mogę nic znaleźć.
Dobra, rezygnuję z tego kopania, idziemy do innej kopalni.
Mhm. Ja akurat spróbuję zrobić taki design, którego nigdy nie robiłem.
Dobrze. Uuu, a tu co jest? Lawa. To pójdźmy tam. Węgiel, węgiel w sumie może nam się przydać, nie?
Że... Ale że mi się... A, nie ma.
Ciekawe, jak ten domek będzie wyglądał, nie?
Ten domek będzie super. Znaczy ja nie potrafię budować, ale no.
Aha. <laughs> Nic tu nie widzę. O, żelazo.
Ale się...
Żelazo zawsze nam się przyda. A, dobra, to może tak zrobimy. Nie, tutaj już nic nie ma. To idziemy jeszcze zobaczyć w inną stronę. O, tutaj nie widzę.
Nie udało mi się wiadro na cztery kratki. To jest smutne.
Węgiel. A jak tam ci idzie budowanie? Jak określasz czas tego budowania, tego remontu naszego domu?
Cztery odcinki.
<laughs>
<laughs> Nie, tak szczerze, bo, bo muszę coś wymyśleć, bo mam jeden pomysł, jak to zrobić, ale teraz widzę, że źle zrobiłem jedną rzecz, że jest brzydka i muszę przebudować.
No okej. Gdzie ja jestem? A to jest to właśnie druga strona, w którą chciałem pójść, okej. Dobra, pozbieram sobie jeszcze trochę węgla na wypadek.
Aha, przyszedł do nas gość.
Jaki gość?
E, e, przepraszam. To, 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 to nie było...
Wyce...
O Jezus, no nie, plują na mnie lamy.
<laughs>
Czuję się...
Niestety, lamy już takie są w Minecrafcie.
Mamy dwie smyczy. Mamy dwie smyczy.
<laughs> Okej. A, czyli wieśniak do ciebie zawitał.
Mogę tylko tyle. No, a niestety przez przypadek, jak chciałem zobaczyć, co ma w, trend, w trade'ach, to miałem łuk y, i no. I przez przypadek w niego strzeliłem i...
Ekspiarkę mam.
Jaką? Spawner?
No ale Boże, <laughs> spawner, nie ekspiarkę.
Znaczy przyszłą ekspiarkę.
O, ja pierdzielę. O, holendra. Bloki.
Ale że mi nie starczyło.
Naprawdę nie zabudowałem. Hmm. O, dobra, biją się między sobą.
Ale ja jestem mądry, widzowie. Znaczy tylko trochę. Stąd to ładnie wygląda, ale zobaczymy jak z innego.
Dobra.
Noc zaraz będzie.
O Boże. Dobra, zabite, muszę.
Stawia. No.
Co mnie tu odepchnęło? Trzeba być teraz czujnym, widzowie.
Aha. Villager sobie wypi, wypił potkę na niewidkę. Mm, ja śpię jakby co.
No to sobie poczekasz, bo ja tutaj...
A to nie, to jak mam czekać, to ja sobie po, pobuduję coś.
Uważaj, żeby creeper nie, nie wysadził bazy. Ty, to jest dobra to jest dobra ekspiarka nawet tutaj. Powiem ci.
A jakie moby?
Szkielety.
Szkielety? No to robimy ekspiarkę, widzowie. Nie wiem, czy w następnym, czy w jeszcze następnym odcinku.
Halo. No, żeż holendra jasna.
Kiedy robisz daily?
Daily? Ja nawet się nie zastanawiałem nad takim czymś.
No. No wiem. Bo ty wrzucasz
Biją się między sobą znowu szkielety.
nie wiem nawet kiedy.
<laughs> Nawet nie wiem kiedy. Ja nigdy nie obiecuję, bo zawsze nie dotrzymuję słowa. Ja zniszczę może. Nie, tutaj nie będzie jednak ekspiarka.
Dlaczego?
Bo... Yy, chciałbym zobaczyć, jakie tutaj rzeczy są.
No to oświetl spawner pochodnią, to wtedy się nie, nie ten. Nie respi.
No już za późno, zniszczyłem spawner. Co tutaj jeszcze jest? Węgiel. Ile ja mam tego węgla? szesnaście, to jeszcze pozbieram. Mm, dobra, myślę, żeby wrócić na, do domku. Dobra, idę już do ciebie, Konrad. A jak tam obudow-, znaczy budowanie domku?
No, przerwana praca przez potwory. A w ogóle powiedz mi, czy my mamy jakieś diamenty? Bo w sumie to nie wiem.
E, nie, nie mamy jeszcze. Jeszcze nie mamy. O Boże, głoduję, o Boże.
Ja śpię.
Ja idę do ciebie właśnie.
Ej, widzowie, powiedzcie, czy wy walczycie z siekierki, czy z miecza? Ja, jak ci się podoba taki pomysł na domek?
Mm, spoko. A z drugiej strony też tutaj będzie taki dach?
Tak.
To myślę, że git. Jeszcze zrobimy sobie magazyn, jeżeli starczy nam skrzynek.
O. Pod...
Mm,
Jezu, wkurza ten villager.
to mogę go zabić, bo nic fajnego nie ma.
Jak chcesz. A kiedy robimy wyprawę jakąś? Bo w sumie to ja bym znalazł wioskę.
Ja to przed chwilą miałem wyprawę.
No ale taką wyprawę taką długą, żeby coś znaleźć, jakie, jakoś, nie wiem, piramidy, wioskę.
To niebawem możemy zrobić. Ty, tutaj jest portal do Netheru. Aha, właśnie, bo my <laughs> robiliśmy portal do Netheru. Tak dawno tutaj nie grałem, że zapomniałem. Myślę, żeby sobie zabić Endermana. Jezu, popatrzyłem na niego, a ten już na mnie sfokusowany. Hello, my friend. Gdzie jest ten Enderman? Ej, ale w sumie nie rozumiem logiki Enderma-, Endermanów. Popatrzysz na nich, a oni już są wściekłe, że na nie patrzysz.
No bo chłop nie lubi, jak się patrzy na niego, tak?
Ma to jakiś sens.
No, to, to jest cudowne, widzowie. To jest po prostu piękne.
Dobra, już jesteśmy tutaj przy domku.
No i ładnie tutaj obudowałeś, widzę. A ja wam pokażę, jak przechodzę parkura. O, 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 bum, bum, bum. No, co się dzieje? Halo. Bum, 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 bum. No. No i pięknie.
Dobra, teraz, teraz patrz na mnie. Weź se stan gdzieś tam i włączę w jedynkę najlepiej.
Poczekaj, to muszę się ustawić.
No i super.
No i ładnie. Yy, dobra, ja myślę, żeby iść nazbierać trochę tego piasku.
No i
Dobra, to idziemy kopać piasek. Ja wam to wytnie, wytnę, bo wiem, że was to nie interesuje. No to więc widzimy się po wycięciu.
widzowie, ja wam pokażę jedną taką mega fajną rzecz. Ja wiem, że wy wiecie, co to jest, ale skoli chodź przed domek.
Idę. Czego z piasku? I po co?
Musisz chwilę poczekać.
No co ci to?
Zobaczysz.
<laughs> Proszę to zniszczyć.
Czekaj. No nie, zostaw, zostaw, zostaw. Nie, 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 skoli. Bo, bo patrz, bo to, bo to jest właśnie takie specjalnie. Patrz teraz.
A, na pochodnie, dobra.
Nagrywaj to, nagrywaj to, bo to było specjalnie dla widzów, bo to jest satysfakcjonujące.
No nagrywam. <laughs> Satysfakcjonujące. No dawaj, daj, daj, daj mi te wszystkie, ten cały piasek.
No. Masz. Dobra, ja idę na wyprawę. Na...
Dobrze. Trzymaj się.
Trzymaj się ciepło.
Cieplutko.
Mamy jedzonko.
Ja ci mogę trochę dać.
No to bym poprosił.
Znowu muszę obudowywać szkłem to wszystko. Drugi odcinek be like. I trzeci.
Ale że ja żółwia potrąciłem?
<laughs> Uwaga, przed państwem Konrad będzie skakał. Czyli Konrad będzie walił wiadro. trzy, dwa, jeden, go.
Ładnie, ło. <laughs> No, dobra.
Teraz trafię.
No i to było na zakończenie odcinka.
Czekaj, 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 czekaj. Teraz trafię się z łuku na F pięć.
Proszę cię.
Nie, nie, nie.
No proszę cię, to było... No i to jest koniec dzisiejszego odcinka. Chodź Konrad się tutaj pożegnać z widzami. Oczywiście n-, oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subika z dzwoneczkiem. E, no i co, no to, to by było na tyle. No i cześć!
Siema.